Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie. I dzisiaj zaczynamy robić reading journal. Mam już, słuchajcie, przygotowany zeszyt, zrobiłam parę szkiców. Na razie będą to tylko takie strony początkowe. To jest, słuchajcie, mój pierwszy reading journal, więc ja jestem w tym totalnie zielona, ale zrobiłam swój research. Zapraszam Was na 2025 reading journal setup. Róbcie sobie kawkę, róbcie herbatkę, bo trochę tu posiedzimy. Mamy tutaj stronę początkową, którą zrobiłam sobie już jakiś czas temu. I ja po prostu zrobiłam to tak, słuchajcie, że wydrukowałam te obrazki jako pojedyncze kwadraty. Nakleiłam je zwykłym klejem i teraz, słuchajcie, chciałabym sobie ustalić jakiś color code dla całego dziennika. Jak mi się to będzie zmieniać, to mi się to będzie zmieniać. Wczoraj sobie już zrobiłam takie tutaj swatche, bo kupiłam milion washi tapes. By the way, słuchajcie, róbcie sobie kawkę, odpalcie sobie jakąś świeczkę, ja właśnie to zrobię, żeby mi się tutaj milej siedziało. Mamy świeczkę. Słuchajcie, moje swatche. I teraz chciałabym sobie zobaczyć, bo ta pierwsza strona wyszła mi w takich beżach, brązach. Dodałam tutaj też trochę niebieskości od lawendy, ale ta lawenda, <laughs> słuchajcie, mi się już ledwo trzyma, no ale dopóki się trzyma, to niech będzie. Myślę, że z tego, co tu patrzę, to te taśmy wyglądałyby fajnie, te trzy. Te bordowe też spoko. Te czerwone w ogóle mi się bardzo podobają, jak to wygląda. Przeniosę sobie wszystkie, może te, które pasują tu. Myślę, że fajnie się to zgrywa. Myślę, że następnym razem zrobimy sobie kadry z góry, no ale jak już zaczęłam tak, no to lecimy tak. Idziemy dalej. Pierwsza strona, słuchajcie, którą ja sobie naszkicowałam, to jest strona dotycząca biblioteczki i myślę, że my ją sobie poprawimy. Mam tutaj też pisaki, takie markery i zastanawiam się, czy będę to robić właśnie markerami. Tym markerem mogę sobie fajnie sterować grubością. On jest chyba do grubszych spraw, tak mi się wydaje. A my sobie, słuchajcie, weźmiemy po prostu czarny cieńkopis ulubionych cienkopisów z mojej kolekcji, z której jestem niesamowicie dumna. Mamy tutaj też mazaki, tylko jestem ciekawa, czy one piszą. Piszą. Jakieś pastelowe sprawy, nawet takie świecące. Na razie robimy pierwszą stronę. Pierwsza strona, słuchajcie, to jest biblioteczka, więc myślę, że będziemy ją sobie teraz poprawiać.
Teraz, słuchajcie, to wszystko starłam i możemy sobie napisać książki, które już mi się udało w tym roku przeczytać. No i dobra. Wygląda to całkiem fajnie. Jeszcze jest niepokolorowane, ale myślę, że ja sobie to już pokoloruję później. Teraz zrobię kontury po prostu wszystkich stron, które sobie wymyśliłam. Znalazłam jakieś kolorki. Jasny to będzie romans. Ten to będzie fantasy, a ten będzie thriller. Miłość pod choinką to jest oczywiście romans. Dwór Szronu i Blasku Gwiazd jest fantasy, czyli 3. WG4, thriller. Tu jest Baśń o złamanym sercu, czyli również fantasy, czyli Warm Grey 2. Tu jest Dom Orchidei, czyli romans. Czyli 5 książek. Idziemy dalej. Robi się, słuchajcie, ciemno, więc nie wiem, jak to będzie ze światłem. Następna strona to jest fajna strona. To jest, słuchajcie, moje czytelnicze cele. Robimy sobie, ja sobie zrobiłam tutaj to w formie takiej koperty. Po pierwsze, ja sobie założyłam na Goodreads, że przeczytam 52 książki. Wiecie co, ja Was może przedstawię na razie z tej strony i będziecie po prostu lepiej widzieć i dajcie znać, jaki widok Wam się podoba najlepiej. Z tej strony może być fajnie, bo ja jestem praworęczna, jednak tą prawą ręką Wam zasłaniam trochę. W ostatnim roku przeczytałam 72 książki i myślę, że jak przeczytam te 52, to 20 plus książek mogłoby pochodzić z Biblio. Koniecznie też chcę skończyć co najmniej 3 serie, 3 plus serie książek. Czwarty cel: odkryć nowego autora, zabrać książkę na kawę, zrobić sobie po prostu taką randeczkę sama ze sobą, z kawką. Myślę, że to będzie fajne. A jakbym sobie wzięła PG2 i pokolorowała tą kopertę, czy to przebije? Zobacz.
Przebija. To też przebiło? Nie, no. Czyli te mazaczki raczej odpadają. Kurde, myślałam, że będę ich używać, bo jak będzie mi to przebijać, to jest to trochę bez sensu. Będę musiała sobie kupić chyba jakieś kredki takie. Na razie z tym poczekamy. Podziałamy z naklejkami. Boże, jakie mam piękne naklejki, czy wy to widzicie? O, ładne. Ja pierdzielę. Zamówiłam sobie gdzieś albo na Empiku, albo na Allegro. Ja kocham takie rzeczy. Tu są takie karteczki, które można jeszcze wklejać. Ale czad. Tak może? Fajnie myślę będzie wyglądać. Róża niczym z róża z Pięknej i Bestii. Idziemy dalej, jesteśmy zalani tutaj, no ale trudno. Tutaj mamy 2025 must read. Będę teraz robić okładki książek moich must readów 2025. 9 książek, które koniecznie chcę przeczytać w tym roku i postaram się, żeby one miały względnie podobny rozmiar, żeby się fajnie ułożyły na tym. Teraz myślę, że to będą wszystkie książki. Drukujemy.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Nasrane, ale kocham to. Dawaj, przyklejamy ten też, o tu. Jest, jest, jest. Hu, hu, hu. Czad. Strona startowa trochę nam tutaj przebił ten tusz, więc będę musiała coś tutaj, słuchajcie, pokombinować, żeby tego tuszu nie było widać. Urwała nam się lawenda, więc ja chyba tą lawendę po prostu wyautuję. To przykleję jakąś naklejką.
Dobra, tak to wygląda. Mamy pierwszą stronę 2025 jakoś trzyma. Tu mamy, słuchajcie, biblioteczkę, która jest nieskończona i której podejrzewam, że pomalowanie zajmie milion lat i muszę sobie jakieś kredki do tego załatwić, no bo tak jak widać, niestety te moje mazaki przebijają. 2025 goals. Tutaj mamy stronę z moimi celami i mamy też stronę must readami i myślę, że to jeszcze nie jest koniec. Tak to, słuchajcie, wygląda. Na kolejne strony zapraszam Was już kolejnego dnia. Pewnie się trochę zmieni światło i tło. Dzisiaj spróbujemy z góry i spróbujemy w innej lokalizacji. Gdzie my wczoraj skończyliśmy? Skończyliśmy na stronie z Must Readem. Idziemy, słuchajcie, do następnej strony. Mamy tutaj tracker serii. Zapalimy świeczkę też. Mamy kaweczkę i rozpoczynamy. Mamy tutaj stronę z seriami i mamy 10 serii. Wątpię, że przeczytam wszystkie z nich, ale to są serie, które niektóre mam zaczęte, na przykład 7 sióstr. I następna strona to jest Monthly Checkup. Tutaj będziemy sobie sprawdzać, ile książek przeczytaliśmy w danym miesiącu. No dobra, i tutaj będziemy sobie robić miesięczne statystyki, czyli na przykład ile książek przeczytałam, może będę tutaj wpisywać ilość stron, jaką mi się udało przeczytać w danym miesiącu. No zobaczymy. Po prostu taki miesięczny ogląd, żebym... <laughs> Blania chrapie. Taki miesięczny ogląd, żebym miała wszystko na jednej stronie. Przechodzimy do kolejnej strony i kolejna strona, jeszcze nie ostatnia, to są buddy reads. Mamy skończoną stronę i tutaj, słuchajcie, mamy buddy reads, czyli jednoczesne czytanie książki z kimś. Ciekawie się zapowiada. Na pewno już jeden buddy read mam umówiony. Ja sobie zrobiłam tutaj tabelkę na 6, ale jeżeli będzie to więcej, to najwyżej sobie gdzieś tam dorobię. Tutaj moglibyśmy jeszcze sobie jakoś poprzystrajać.
Na dzisiaj już muszę kończyć. Wrócę później. Skończyliśmy na stronie Monthly Checkup, a właściwie to na stronie Buddy Reads. I już tutaj jeden sobie mogę wpisać. Zanim to zrobię, to oczywiście odpalam sobie świecę. Została mi ostatnia zapałka. Muszę jakieś ładne, dekoracyjne zapałki zamówić. I wpisujemy sobie V E Szwab, niewidzialne życie Adi LaRue. I będę czytać Sumam. Zaczynamy w lutym, więc w zasadzie w ten weekend, czyli 31, 31, 01. Potem już sobie będę pisać. Przechodzimy do następnej strony i tutaj następna strona to będą wyzwania czytelnicze. I jeśli chodzi o wyzwania czytelnicze, to słuchajcie, na razie jeszcze nie mam zaplanowanych żadnych wyzwań. Będę mogła sobie tutaj zapisywać na przykład filmy, te, które nagrywam dla Was, na 24 godziny czytania. To myślę, że będzie się zaliczać właśnie do takich wyzwań. Jak będą się tutaj jakieś wyzwania pojawiać, to ja będę to systematycznie uzupełniać. Zrobimy sobie po prostu pierwszą i będziemy pisać sobie kiedy i jakie wyzwanie. Kolejna strona to jest 5 Stars Reads, czyli tutaj sobie umieszczę książki, które będą miały 5 gwiazdek. Ja słuchajcie, po tym roku czytania jestem naprawdę bardzo wybredna, jeżeli chodzi o 5 gwiazdek i teraz rzadko kiedy której książce daję 5 gwiazdek. Musimy książkę naprawdę wciągnąć i czymś zaskoczyć. Myślę, że jedna strona spokojnie wystarczy, także poprawiamy. I tutaj już myślę, że będę sobie chować i wklejać i robić jakiś opis. Maksymalnie 4 książki. Jeżeli będzie ich więcej, to najwyżej sobie pod koniec dorobię albo wkleję tutaj jakąś dodatkową stronę. Ostatnią stroną, którą sobie zaplanowałam, jest, słuchajcie, czytelnicze bingo. I muszę Was zdziwić, bo w weekend byłam na book shoppingu. Kupiłam sobie linijkę, a nawet nie jedną, tylko kupiłam sobie linijkę, ekierkę, kątomierz. Tu jest po prostu wszystko, więc bierzemy się do roboty i jak już wszystko poprawię, to przeczytam Wam, co ja w tym bingo umieściłam.
Zrobiłam, słuchajcie, czytelnicze bingo i będziemy sobie sukcesywnie skreślać, co nam się uda odhaczyć. I tak patrzę, czy to przebija, ale nie przebija, więc te pisaki są spoko. W czytelniczym bingo chodzi o to, żeby w pionie lub w poziomie, chociaż w poziomie zrobiłam więcej, no ale trudno, kreślić w jednej linii wszystkie kratki i mamy do wyboru audiobook, nowy autor, ponad 500 stron, Goodreads Winner, Świeżynka 2025, czyli książka, która zostanie wydana w 2025 roku, jakaś premiera. Booktube Make Me Read It, czyli coś, co widziałam na YouTubie, co zachęciło mnie, żeby właśnie przeczytać daną książkę. Przeczytana w jeden dzień i tutaj, słuchajcie, jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym miała chyba jakąś książkę i przeczytała ją w jeden dzień. A może mi się kiedyś zdarzyło? Na pewno nie w zeszłym roku. Śliczna okładka, One Word Title, czyli tytuł z jednym słowem. Cała seria książek przeczytana. Ale tutaj, słuchajcie, sobie zakładam, że to będzie dla mnie nowa seria, nie tą, którą ja już zaczęłam, tylko po prostu jeśli przeczytam w tym roku jakąś całą nową dla mnie serię. Became a Movie, czyli książka, która została zamieniona w film, plus 20 książek z biblioteki, czyli tak jak w moich rocznych celach. Jak przeczytam więcej niż 20 książek z biblioteki, to sobie to skreślę. Reread, czyli książka, której wracam, którą czytam ponownie. DNF, czyli książka, którą porzuciłam w trakcie czytania. W zeszłym roku, słuchajcie, mi się nie przydarzyło, chociaż czytałam parę takich książek, które mi się nie podobały. Chcę się w ogóle nauczyć w tym roku robić DNF-y, więc trzymajmy za to kciuki. Zarwana noc, czyli książka, która była tak wciągająca, która trzymała mnie, po prostu aż mi się oczy nie zamknęły. Five Star Read, czyli książka, która ode mnie dostała 5 gwiazdek. Wyciskacz łez, akcja w małym miasteczku, polecony przez kogoś bliskiego, a właściwie polecona, chodzi o książkę, czytana poza domem. Tak to, słuchajcie, wygląda i myślę, że będziemy sobie do tego bingo zaglądać co miesiąc. To już są, słuchajcie, wszystkie strony, które ja na ten moment mam ogarnięte, więc przyjrzyjmy się temu. Tutaj mamy biblioteczkę, o której Wam już opowiadałam. Będę sobie tutaj zapisywać książki, które przeczytałam i myślę, że zostanę tutaj przy tych kolorach, ale na tej stronie już zrobię sobie kolory albo tymi mazakami Stabilo, albo rzucę się na kredki, bo niestety zobaczcie, te mazaki przebijają i tutaj Tutaj ta strona tytułowa już z tym nie wygląda tak fajnie, więc myślę, że ja sobie może zrobię tutaj coś takiego, żeby to się aż tak nie rzucało w oczy. Będę się starała po prostu kolorować na tej stronie książki, które i tak są zasłonięte przez te obrazki. I mam nadzieję, że mi to fajnie wyjdzie. Tutaj takie wzorki, żeby może trochę odwrócić uwagę od tej pierwszej strony, która zrobiła się taka trochę. Następna jest, tak jak mówię, biblioteczka. Tutaj sobie chyba zrobię już osobny color code, więc mniej więcej będę widziała, jak to się rozkłada. Zobaczymy. No jest to mój pierwszy reading journal, także ja sobie wybaczam, słuchajcie, te wszystkie błędy. Widzę, że jeszcze tu nie wszystko powycierałam dobrze. Dalej mamy moje cele, czyli przeczytać 52 książki, 20 plus książek z biblioteki, skończyć 3 serie książek, odkryć nowego autora, zabrać książkę na kawę. 2025 must reads, czyli książki, które ja koniecznie bym chciała przeczytać w tym roku. Niewidzialne życie Addie LaRue. Na tą książkę już się umówiłam, słuchajcie, z Suman na luty. Białe noce, Fiodor Dostojewski. Przepiękna i krótka, <laughs> więc zachęciła mnie do tego, żeby umieścić tutaj w tym rankingu jakąś klasykę, bo nie jest to gatunek, po który sięgam często, a może odkryję coś nowego, kto wie. Taylor Jenkins Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Tą autorkę odkryłam chyba w zeszłym roku albo 2 lata temu i bardzo mi się spodobał jej sposób pisania, więc musiało się tutaj coś znaleźć od niej. Pomoc domowa, Freida McFadden. I słuchajcie, zdradzę Wam, że ja sobie już ją teraz słucham na słuchawkach, jak chodzę na spacery. Bardzo się wciągnęłam. Myślę o tym, kiedy mogę wyjść na spacer, żeby tego posłuchać. Więc jest dobrze. Małe życie i tego autora nie będę czytać, bo to jest albo Koreańczyk, albo Japończyk. Trudne nazwisko. Bardzo ponoć taka książka, którą się przeżywa, smutna. Jeżeli słyszycie, słuchajcie, chrapanie, to obok mnie śpi Blankusia. Więc może być słychać takie lekkie pochrapywanie. Gabriel Marquez, 100 lat samotności. Tak samo wzruszająca ponoć bardzo. Księga Azraela. Ta książka po prostu stoi u mnie na półce. Kiedyś mi ją kupił Kamil. Zbiera całkiem fajne opinie na YouTubie. Żeby się zmotywować, jeszcze umieściłam ją właśnie w tym rankingu. Kristin Hannah, Kobiety, to jest jedna z książek, która wygrała jakąś nagrodę chyba Goodreads, z tego co pamiętam, albo którą Goodreads jakoś mocno polecało. Ja jak Wam przeczytam, to Wam opowiem. Onyx Storm, czyli świeżynka, która wychodzi bodajże chyba w lutym w Polsce, czyli trzecia część serii Fourth Wing, napisana przez Rebekę Yarros. Tak się prezentuje 9 książek, które ja koniecznie chcę przeczytać w tym roku. Dalej mamy tracker serii i widzę, że tutaj też nie pościerałam. <gasps> No!
No wiedziałam, wiedziałam, że to się stanie. Jest. No dobra, trudno. Zmięła mi się strona. Ajajaj. Blankusiu, ty nie ma co chrapać. To jest po prostu niefajne, że mi się tak, Boże. Kolejna, słuchajcie, strony to jest tracker serii i wzięłam sobie tych serii sporo, bo aż 10. Wątpię, że mi się uda przeczytać wszystkie, ale będę próbować przeczytać chociaż po jednej książce z każdej. Mamy tutaj serię 7 sióstr, jest to seria Lucindy Riley i ja już z tej serii przeczytałam 4 chyba przeczytałam książki. 4 albo 5, ale myślę, że zaznaczę sobie 4. Więc z tej serii już mogę sobie odznaczyć 4. Jeśli chodzi o ACOTAR, czyli o dwory Sary J. Maas, to jest to seria, z którą powiem Wam, ja jestem trochę na bakier, ale jestem już teraz na ostatniej książce. Zaczęłam ją czytać przedwczoraj, więc zaznaczam sobie już to, co mi się udało przeczytać, czyli 5 książek. Anioły z Lovely Lane, tutaj również już zaczęłam. Anioły z Lovely Lane przeczytałam. Anioły z Lovely Lane, Matki z Lovely Lane i Dzieci z Lovely Lane. Zostały mi dwie książki z tej serii. Baśń o złamanym sercu. Z tego, słuchajcie, udało mi się przeczytać jedną książkę jak na razie. Bezsilna. Z tego też mi się udało przeczytać jedną książkę. Wydaje mi się, że 3 tomy już są dostępne w Polsce, dajcie znać. Nie za bardzo się orientuję, jak to teraz wygląda. Na pewno 3 są już, krążą po świecie. Nie wiem, jak jest z polskimi wydaniami. Szklany Tron, tego w ogóle nie zaczęłam. Iron Flame, a właściwie nie Iron Flame, tylko Fourth Wing powinnam to napisać, Rebeki Yarros. Szklany Tron, słuchajcie, z Sary J. Maas, czyli tej samej autorki, która napisała Dwory, a Iron Flame, a właściwie, <laughs> tak jak powinnam tutaj napisać, Fourth Wing jest autorstwa Rebeki Yarros, której ja jestem ciekawa. Pierwsza część była super i pierwszej części w zeszłym roku dałam 5 gwiazdek, natomiast druga mnie znudziła. Więc jestem ciekawa, co będzie z trzecią. The House Witch. To tutaj zdziwiłam się, że jest aż tyle części. Książka o czarodzieju, o czarowniku, który gotuje na dworze królewskim. Jest film, kiedy czytam, słuchajcie, tą serię, więc jeżeli chcecie, to sobie sprawdźcie. Ja na razie przeczytałam jedną książkę z tej serii. Magnolia Parks. Również jedna książka z serii jest przeczytana, a jest tych książek więcej i nie mogę się doczekać, aż się do nich dorwę. To jest seria książek napisana przez Jessę Hastings i ona opowiada o bogaczach, bardzo ciekawa. The Infernal Devices. Tutaj, słuchajcie, mamy 3 książki. To jest seria Cassandry Clare, ale rozmawiałam ostatnio z Sumon, że powinnam zacząć od innej serii, już Wam powiem, tej samej autorki. Wszystko u niej dzieje się w tym samym uniwersum i te serie się Łączą, mimo że można je czytać oddzielnie, ale fajnie by było zacząć już od właśnie tej serii, więc zaraz sobie zobaczymy, jak się nazywa, bo ja sobie zaznaczyłam na Goodreadsie, że chciałabym ją przeczytać. Shadowhunter Chronicles. Tu jest, słuchajcie, 25 książek i ta seria jest podzielona na subserię The Mortal Instruments. Mamy tutaj 6 głównych. No i myślę, że od tych 6 trzeba zacząć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest tutaj napisane, że jest 6 primary works, czyli 6 takich głównych i 26 w całej serii, ale wydaje mi się, że Shadowhunters... Aha, czyli najpierw czytam to, a potem w ramach serii The Shadowhunters są po prostu te dwie i jeszcze jakieś dalsze. Cały zbiór tych jej dzieł to jest, słuchajcie, seria The Shadowhunters, ale ona się dzieli właśnie na dwie lub więcej te podserie. No myślę, że więcej niż dwie, te pierwsze nie uda mi się jeszcze przeczytać, ale to jest seria Cassandry Clare, której ja jestem bardzo ciekawa, bo już parę osób widziałam, że poleca jej książki i to są oczywiście książki fantasy. Tyle z serii. Monthly Checkup, czyli tutaj, tak jak mówiłam, będziemy sobie robić miesięczne update'y. Buddy reads, czyli książki, które będę czytać ze znajomymi. Wyzwania czytelnicze i tutaj na razie nie mam żadnych zapisek. Myślę, że będziemy sobie to na bieżąco, jak będę jakieś wyzwania sobie wymyślać, to na bieżąco będziemy tutaj uzupełniać. Tak samo jak 5 Stars Reads. Jeśli mi się zdarzy jakaś książka, która otrzyma 5 gwiazdek, no to automatycznie ląduje na tej stronie. No i ostatnia strona, czytelnicze bingo, które będziemy skreślać, tak jak mówiłam, co miesiąc. Na razie mamy tyle. Ja myślę, że w weekend się zajmę jeszcze pokolorowaniem tych stron. Nie będę tego już <laughs> robić tutaj na tym filmie, bo wydaje mi się, że on już i tak ma milion stron. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie, żebym ja co miesiąc Wam pokazywałam, co tam w tym dzienniku uzupełniam. Myślę, że można by to fajnie połączyć z moim TBR-em na każdy miesiąc i z podsumowaniem tego, co ja w każdym miesiącu czytam. Dajcie znać, czy chcecie z tego takie osobne filmy, tylko z uzupełnianiem dziennika, czy może to uzupełnianie dziennika wpleść w jakieś reading vlogi, w których będę jednocześnie czytać książki. Dajcie koniecznie znać, ja jestem otwarta, jestem ciekawa, co powiecie właśnie na taką serię. Wszystkie moje książkary zapraszam, słuchajcie, do sekcji komentarzy, żeby podzieliły się ze mną swoimi opiniami. To by było na tyle. W ogóle strasznie podoba mi się okładka tego dziennika. Ona jest, słuchajcie, zamszowa i to jest bullet Journal. Chowam. No dobra, moi drodzy, to już by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba takie uzupełnianie dziennika na wizji. Dla mnie to jest, słuchajcie, mega relaksujące. Ja uwielbiam robić takie rzeczy. Nie dość, że to jest coś związanego z czytaniem, czyli z czynnością, którą ja lubię najbardziej na świecie, to jeszcze jest to kreatywne, więc ja się mogę wyżyć. Dajcie znać, jak Wam się taki film podobał. Zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Do następnego. Buziaczki. Pa, pa!